Hej, witam was w kolejnym filmie z serii walk, w kolejnej, tym razem multiwalce i to niezwykłej multiwalce, bo Discordowej i to w sumie pierwszej multiwalce właśnie z graczami ugadanymi u mnie na Discordzie, na naszym serwerze Discord, tak więc jeżeli też chcecie zagrać, zapraszam bardzo serdecznie. Tym razem gramy ja, Raku kontra Rowa i Lentilek. No, osoby co niektóre znane wam pewnie z multi e, poprzednich serii, e, no ale również i tutaj się też pojawiają. Także tak, e, walczmy więc. E, teamy nasze widzieliście w tym meczu, e, bo w sumie dzisiaj walki będą e, dwie. E, ja zagram w roli głównego wsparcia, natomiast Raku będzie atakował. No i tutaj <laughs> tak, dwa Pokemony, które mają umiejętność Shadow, tak, Gengar de facto po mega ewolucji, więc tutaj na dobrą sprawę jesteśmy totalnie z Raku uziemieni, jeśli chodzi o wymiany Pokemonów. I tak będzie przez cały mecz. Dobra, więc Rowa widząc sytuację od razu się wycofuje, bo widział, że mega ewolucja nie ma na razie sensu. Wstawia do walki Excadrilla z Mold Breakerem, jest to zapewne Scarfer. No i z kolei tutaj Pidgeot jest to oczywiście mega Pidgeot, gdyż najzwyczajniejszy Pidgeot, no za dobry to to nie jest. Dobra, tak więc leci Hurricane e, prosto w Excadrilla. Z kolei e, ja tutaj na moim nowym Pokemonie, właśnie jakim jest Faret, jest to naprawdę świetne wsparcie, e, Knock Off na Wobbuffet, by pozbawić właśnie ją e, przedmiotu, jakim była Sitrus Berry. Z kolei tutaj Answer w stronę w Pidgeota, więc w sumie spoko, bo to jest główny atak Pidgeota, Hurricane, e, także luz, jeśli o to chodzi. No i tutaj oszołomionko pięknie weszło, no i tutaj Excadrill rani sam siebie, no i ponownie Hurricane w tego Pokemona, który e, go prawie wykończy, to wykończy go e, kolejny knock-off ze strony Farreta tym razem. Także Excadrill pada dość szybko. E, udało mi się wrzucić jego Choice Scarfa właśnie i z kolei Mirror Coat na Wobbuffet cały czas ma nadzieję Lendil, że e, skontruje atak Pidgeota, ale oczywiście Raku dobrze o tym wie, że Wobbuffeta e, zostawiamy na koniec. Dobra, więc e, Hurricane, tym razem w Azumarilla, również oszołomienie. Hurricane ma duże szanse na to e, i jak się okazuje, naprawdę skutecznie to działa. Teraz jeszcze raz Knock Off, wyrzucamy Choice Banda tym razem. No ale tutaj oszołomionko już nie podziałało tak dobrze. Playra prosto w Pidgeota, co zabiera ogromną ilość H P. No a tutaj Wobbuffet ciągle próbuje kontrować. Dobra, starcia ciąg dalszy, tym razem Aqua Jet również w stronę Pidgeota, czyli w zasadzie już główny ataker, przynajmniej na razie, e, który już wykończył pierwszego Pokemona, padł. Z kolei Super Fang Wobbuffeta, który nie trafił i jedno szczęście, bo gdyby ten użył counter, to zabolałoby to bardzo.
Dobra, kolejnym Pokemonem Raku jest Serperior z kolei. W tym momencie postanowiłem, że spróbuję może użyć Follow Me, gdyż nie byłem pewien, czy ten Azumarill nie ma umiejętności Sub Super, bo gdyby faktycznie miał, to bida by była. Ale nie miał, to był Azumarill z Huge Powerem, więc udało się go rozwalić bez problemu e, Leaf Blade'em. No i tutaj ponownie kontra. No to pozostaje już Rowie tylko Gengar w zasadzie, e, tak więc wchodzi i Shiny Gengar, e, no i w tym momencie Gengar mega ewoluuje. No już są dwa Pokemony z Shadow Tagiem na dobrą sprawę w polu. E, no i dobra, ze strony Gengara leci Willow właśnie w stronę Serperiora, co zredukuje jego atak o połowę, ale nie na długo, gdyż Serperior używa właśnie Swords Dance'a. Fizyczny Serperior, tak jest, rzadko spotykany set, ale jednak trafia się, jak widać zresztą. No i z mojej strony Knock Off, by cokolwiek Gengarowi zabrać. A okazało się, że działa on całkiem skutecznie. Mój Paret nie jest robiony jakiś szczególnie pod ofensywę, głównie to są defensywy, H P i obrony. E, tutaj nie skupiałem się na ataku, a na dobrym wsparciu e, właśnie w walkach multi czy podwójnych. Tak więc skupiam na sobie e, całe obrażenia. <laughs> Hex, który elegancko wszedł i nie zadziałał w zasadzie w ogóle. E, także tutaj ładnie się udało mi e, przewidzieć ruchy przeciwnika. E, no i dobra, poparzonko trochę będzie raniło Serperiora. No i dobra, kolejna tura, ponownie Follow Me, żeby bronić Serperiora, gdyż to był główny ataker. No Faretem tutaj bym nie poszalał. No i Taunt, który uniemożliwi mi używanie już Follow Me dłużej, ale w sumie po co miałbym go używać, skoro i tak już Gengar właśnie pada. Um, dokładnie, tak więc rozwaliliśmy Pokemony Rowy, został tylko Wobbuffet. E, no i pozostałe Pokemony e, Lentilka. Ale dobra, e, lecimy dalej. Swords Dance e, Serperiora, który teraz już wyjdzie na atak plus dwa. E, z kolei z mojej strony Knock Off, gdyż miałem do wyboru Knock Off, Super Fang. Knock Offa e, Wobbuffet skontruje, ale znacznie słabiej, aniżeli jakbym użył Super Fanga, bo wtedy to już by mi zabrało komplet H P, a nie jakieś te niespełna dwie trzecie. E, tak więc, albo i ponad dwie trzecie w sumie, co ja patrzę. E, dobra, jest jeszcze raz Leaf Blade, no i dobra, Wobbuffeta udaje się e, załatwić, czyli mocny i kłopotliwy zarazem też Pokémon pada. E, także pozostają jeszcze dwa Pokémony Lentila do pokonania. Kolejnym z nich jest właśnie Greninja. E, oczywiście Greninja, no niestety, jest szybszy od Serperiora, co też kończy się tym, że obrywa potę- od potężnego Ice Beama. No i pada, gdyż może jakby miał pełne H P, może byłby cień szansy, no ale niestety e, tracę całkiem silne wsparcie. Wiedziałem, że mniej więcej to się tak skończy. W sumie E, zastanawiałem się, czy nie użyć Follow Me, ale jakoś padło na... Aha, nie mogłem przecież użyć Follow Me, bo miałem Taunt. Właśnie, dlatego nie użyłem. E, dlatego użyłem właśnie Super Fanga. No i teraz właśnie wchodzi Follow Me, który wybroni z kolei Alakazama przed, no, oczywistym w sumie em, Dark Pulsem. Em, dokładnie, czyli teraz e, Greninja zmienia typ na mroczny i wali jeszcze tym mrocznym atakiem, który wykańcza Faret, ale Faret dzielnie się spisywała przez większość walki, była w polu, e, pomagała mojemu e, sprzymierzeńcowi. No i tutaj Dazzling Gleam, który dobija już em, Greninja. No i dobra, ostatni Pokémon Lentila jest Klefki. No i tutaj też e, wchodzi z mojej strony kolejny wsparciowy Pokémon, czyli Charjabug. Tutaj fajnie to zagra z Alakazamem, gdyż Charjabug umiejętność Battery, która podbija spec atak sprzymierzeńca. Tak więc ten jeszcze się wzmacnia dodatkowo Calm Mindem. Także mega, czy ten Alakazam, nawet jako nie mega ewolucja, ale jest po prostu mega silny od tak. No a Klefki tutaj nas atakuje e, również Dazzling Gleamem. Postanowiłem, że użyję Bug Bite'a, gdyż nie wiedziałem, jaki przedmiot trzyma e, Klefki. E, właśnie Bug Bite jest fajny, bo on zjada jagodę przeciwnika, w razie gdyby ten miał, no ale ten ma niestety leftovers, ale resztki też można zjeść, więc nie wiem, czemu ten atak tego nie rusza. Ale dobra, trudno, nie można zjeść resztek, tylko pełen zdrowej jagody. Charjabug nie je byle czego. E, dobra, więc Shadow Ball, jakby można powiedzieć podwójnie wzmocniony. E, dobra, tym razem używam Charge'a, by zwiększyć sobie specdef i w razie czego wzmocnić siłę kolejnego ataku elektrycznego, e, który też posiadam na mojej Charjabug. Dobra, czyli leci. Jeszcze raz Shadow Ball, który przywalił w miarę konkretnie. Dobra, znowu Dazzling Gleam w naszą stronę. Nie jestem pewien, czy Klefki miał coś jeszcze ciekawego, gdyż więcej ruchów nie zobaczymy, bo z mojej strony leci potężny Discharge, znaczy potężny, no przy spec ataku Charjabug może nie za bardzo potężny, ale po Charge'u coś jest w stanie zdziałać. Tak więc tak oto kończy się pierwszy mecz e, właśnie tutaj, który dla was przygotowałem. Już mamy jeszcze jeden, nie ten, tylko ten, którym bierzemy się dokładnie w tym samym składzie, ale z nieco innymi Pokemonami, przynajmniej po mojej stronie i po stronie Lentylka. Tak więc e, lecimy e, dalej. Tak, to jest ta walka, więc e, co tu dużo mówić. E, zaczynajmy. E, sobie tutaj zobaczycie też dwa moje kolejne nowe Pokemony, których jeszcze nie mieliście okazji zapewne w walkach, filmach z walk zobaczyć. E, mianowicie Ambipoma i Passimiana, który niestety nie popisze się. No ale dobra, nie spoilerujmy. Oglądajmy. Patrzmy, co się będzie działo. Tak więc z mojej strony się Ambipom, no i również Raku wysyła znowu Pidgeota. No okej. Także ze strony przeciwników Ursaring i właśnie Leviathan, czyli e, Serperior. Właśnie. Nie, Rowa w sumie też ma zupełnie inne Pokémony niż wcześniej, tak teraz patrzę. E, no i dobra, wycofuję swojego ten, no kurde, jak to było, Serperiora. E, no bo właśnie no Mega Pidgeot bynajmniej jest e, dla niego łatwym przeciwnikiem. E, dobra, także tak, Pidgeot mega ewoluuje.
Zyskując w ten oto sposób mega moc e, Ursaring Protect. No bo tak, jest to Ursaring oczywiście z e, przedmiotem, który nada mu stan, a tym e, przedmiotem może być zarówno Flame Orb, jak i Toxic Orb, tak jak to będzie miało w tym przypadku miejsce. Dobra, Fake Out na Rotomie, oczywiście potknęło go to, e, ten się leczy, no i tutaj Ursaring jest zatruty, chociaż Toxic Orb, Flame Orb jest lepszy z tego względu, że no Toxic Orb narzuca mocne zatrucie. To zabiera turę na turę więcej. Dobra, w każdym razie e, Hurricane Ursaringa, najmocniejszego Pokemona tutaj, no i kolejny podklikający atak, czyli właśnie Flinx Kings Rockiem. Um, dokładnie, fajnie to się, fajnie się gra takim Aipomem, który może dwoma ruchami potknąć. Ma dobry speed, więc Flinx Kings Rockiem jest e, skuteczny, jakby nie było. No i dzięki temu może jeszcze użyć paru innych ciekawych trików, ale to za moment. Ehm, dobra, więc e, otruty Pidgeot, otruty Ursaring, który w zasadzie pada, nie był w stanie nic zrobić, udało mi się go unieruchomić, unieszkodliwić. Ehm, no i do akcji wchodzi Luxray, który troszeczkę namiesza z tego względu, że ma umiejętność e, Intimidate, no i to osłabi znacznie mojego Ambipoma. E, straci on swój główny atut, czyli siłę. E, no ale cóż, e, w tym momencie Pidgeot używa Protect, jak i również mój Aipom używa Protect, to jest jego trzeci ruch. No i gdy wykorzysta już te trzy ruchy, to chyba już wiecie, co będzie dalej się działo. Dobra, w każdym razie tak, ruchy elektryczne, Wild Charge, Volt Switch, um, no i wszystko fajnie wybronione. Um, no i Rotom ciągle się leczy. A Pidgeot niestety powoli będzie słabł. Ale dobra, jakoś damy radę. E, Hyper Beam Pidgeota właśnie w stronę e, Luxraya. Chciał się widać Raku pozbyć elektrycznego Pokemona możliwie najszybciej, tak więc e, no mega Pidgeot, mega siła, Hyper Beam to dopiero też moc, stab i w ogóle. No i z mojej strony równie mocny atak, jakim jest Last Resort i tu właśnie zadziałało to obniżenie ataku. Gdyby nie to, to ten cios krytyczny byłby w stanie zdjąć Rotoma w tej sytuacji, no niestety. Dobrze, więc Rotom osłabł. No i w sumie też Lentilowi został jeden Pokémon, którego właśnie w tym momencie wyślę do walki. Dobra, Pidgeot coraz bardziej raniony trucizną, no i do akcji wchodzi Sylveon. I ten Sylveon tak naprawdę okaże się być prawdziwym mordercą, ale zaraz zobaczycie. No teraz Pidgeot nie może nic zrobić. Z mojej strony kolejny raz Last Resort, by dobić Rotoma. Także Rotom pada, no i Sylveon Hyper Voice. Tak, i okaże się być na tyle silny, by zbić Pidgeota, no w sumie na Ambipoma to nie musiało jakoś mocno przywalić, ale jeszcze wpadł kryt na te groszowe H P. Dobra, no i padają nam poksy, pada nam e, po jednym, no i tak, do akcji wchodzi Raka Alakazam, no i mój Passimian. Myślałem, że Passimianem uda mi się coś ciekawego ugrać, dzięki umiejętności Receiver jestem w stanie przechwycić umiejętność e, sprzymierzeńca.
No jednak zaraz zobaczycie, co się będzie działo. Także postanowiłem na początek użyć, e, no tak, najpierw Psychic w stronę e, właśnie tutaj, e, no, Serperiora, zapominam, kurczę, jak się nazywa. No a tutaj kontra Glarem, czyli Alakazam sparaliżowany z mojej strony Iron Head. Chciałem e, spróbować potknąć e, Sylveona, gdyż to w sumie było jedyne, co mogłem w tym momencie zrobić. No i jednak, jak się okazało, nie podziałało, no i to w zasadzie wykańcza nasze Pokemony. No bo w sumie Alakazam został na dziewięciu H P, a przeciwników wciąż jest sporo. No to teraz do akcji wchodzi ostatni mój Pokémon, jakim jest właśnie Togekiss. Także Glare ponownie i tym razem właśnie na Togekiss, czyli oba nasze Pokemony są sparaliżowane. Togekiss nie może nic zrobić, z kolei Alakazam też nie, co za niefart. No i w naszą stronę leci kolejny morderczy Hyper Voice, który wykończy Alakazama i zabierze naprawdę ogrom H P mojej Togekiss. No i tak na dobrą sprawę zostaje już jeden Pokémon Raku, czyli zostaje nam po jednym, wciąż jeszcze Rowa ma dwa, e, czyli przeciwnicy mają przewagę liczebną, jakby nie było. Więc postanowiłem, że tym razem użyję Follow Me, gdyż spodziewałem się właśnie, że będzie chciał Rowa użyć Glera dokładnie, no i Leaf Blade prosto w Sylveona. W sumie to był najbardziej bezpieczny Pokémon, którego należało się pozbyć. E, także się udało. E, dobra, tura następna. E, teraz Serperior Raku używa Knock Off, a z kolei Serperior e, Rowy e, Hidden Powera. Trudno mi powiedzieć, jaki to jest Hidden Power, bo też wiele trybów działa dobrze na Pokemony trawiaste. E, tutaj też użyłem Tailwinda, gdyż chciałem się upewnić, że nasz Serperior będzie silniejszy, a czy szybszy w sensie. No i w sumie i tak był, ale przezorny, zawsze ubezpieczony, jak to mówią. Tak więc Knock Off. E, no i z mojej strony Ancient Power, który nie miał w zasadzie w kogo e, uderzyć. No i dobra, teraz pozostaje jeszcze Easter Egg, czyli ponownie e, Azumarill. No ale w sumie mamy teraz dobre poksy do walki z tym, z tym Azumarillem, tak więc Leaf Blade. E, dzięki temu, że był Tailwind, to był szybszy też i Togekiss, to to Air Slash, no i w ten oto sposób e, dobijamy e, Azumarilla potężnego. No i tak oto wygrywamy mecz kolejny, także tak, jeżeli chcecie wziąć udział w walkach, to właśnie zapraszam was na mojego Discorda, co jakiś czas tam e, się organizujemy, e, niekoniecznie ze mną, ale walki tam praktycznie toczą się no często, często. E, także więc zapraszam, zapraszam was też na mojego Facebooka, jak i również zachęcam do wsparcia kanału w serwisie Patronite, jak i również zapraszam was też na moje pozostałe filmy. Tymczasem ja z wami żegnam, do usłyszenia w kolejnych, to cześć!